Na Kresach, na Kresach wilczyce matki młode lwy karmiły. Na Kresach, na Kresach orły swych skrzydeł próbowały siły. Na Kresach, na Kresach, na Kresach, na Kresach. Z kart Kozak Szczuckiej biła Pożoga. Padały polskie gwardy w starym tańcu.
Rozpaczy siłą odpierali wroga, krzepiąc się wiarą, że na polskim szańcu.
Minęły lata, straty i rozbiory. Dziś wolną Polskę mamy my współcześni.
Lecz z równą siłą dźwięczą do tej pory pamiętne nuty tych kresowych pieśni.
Na Kresach, na Kresach wilczyce matki młode lwy karmiły. Na Kresach, na Kresach orły swych skrzydeł próbowały siły. Na Kresach, na Kresach, na Kresach, na Kresach, na Kresach, na Kresach wilczyce matki młode lwy karmiły. Na Kresach.
Zebraliśmy się dzisiaj na tej patriotycznej uroczystości z okazji Święta Pamięci Ludobójstwa Polaków na Kresach Wschodnich II Rzeczypospolitej i jednocześnie 69.
Nie, niech się pan nie kręci.
rocznicy ludobójstwa Polaków na Kresach Południowo-Wschodnich. Dzisiaj obchodzimy oficjalne nasze bardzo smutne święto. Tam na Kresach Organizacja Ukraińskich Nacjonalistów i tak zwana Ukraińska Powstańcza Armia wymordowała w okrutny sposób ponad 200 tysięcy Polaków. Wymordowała ich dlatego, że byli Polakami. Wymordowała niemowlęta, kobiety i starców. Dnia 24 kwietnia tego roku Sejmik Województwa Opolskiego przyjął przez aklamację bardzo ważną dla Kresowian uchwałę ustanawiającą w naszym województwie dzień 11 lipca świętem pamięci ofiar ludobójstwa Polaków na Kresach. Wszyscy kresowianie oczekiwali dzisiaj, że Sejm Rzeczypospolitej w dniu dzisiejszym podejmie podobną uchwałę.
Kresowianie, panie przewodniczący, szanowni państwo. Kolejny raz spotykamy się po mszy świętej W intencji pomordowanych na Kresach II Rzeczpospolitej pod tablicą pamięci Polaków, ofiar ludobójstwa dokonanego przez Organizację Ukraińskich Nacjonalistów i Ukraińską Powstańczą Armię na Kresach Południowo-Wschodnich II Rzeczypospolitej.
Szanowni Państwo, tragedia Polaków na Kresach Wschodnich II Rzeczypospolitej powinna być przywrócona pamięci współczesnych pokoleń. Poszanowanie prawdy i pamięci historycznej to gwarancja pojednania, przyjaźni i dobrego sąsiedztwa narodów polskiego i ukraińskiego. Dzień 11 lipca 1943 roku uznawany jest przez polskie społeczeństwo za datę symbolizującą tragedię i cierpienia, w których banderowcy organizowali ludobójczą akcję na terenie Wołynia, Podola i innych ziem Polski Południowo-Wschodniej. W czasie II wojny światowej i bezpośrednio po jej zakończeniu z rąk ukraińskich nacjonalistów ginęli Polacy, Żydzi, Rosjanie, Czesi, Węgrzy, Ormianie, a także ci Ukraińcy, którzy próbowali się sprzeciwiać zbrodniczej nazistowskiej ideologii głoszonej przez Stefana Banderę. Mordowani byli ludzie bezbronni, kobiety, dzieci i starcy. Byli zabijani bestialsko i okrutnie, wyłącznie z powodu swojej narodowości. To właśnie dziś, 11 lipca, oddajemy hołd.
Państwa, proszę o zabranie głosu przewodniczącą Rady Miasta, panią Elżbietę Czeczot, która przekaże nam bardzo ważną informację, a właściwie uchwałę, jaką podjęła Rada Miasta właśnie na nasz dzisiejszy dzień, na nasze dzisiejsze święto upamiętniające ludobójstwo na Kresach. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, Rada Miasta Kędzierzyna-Koźle dnia 28 czerwca 2012 roku jednogłośnie podjęła uchwałę w sprawie poparcia inicjatywy ustanowienia dnia 11 lipca Dniem Pamięci Ofiar Ludobójstwa na Kresach Wschodnich II Rzeczpospolitej. Rada Miasta Kędzierzyn-Koźle, dostrzegając wagę sprawy i potrzebę oddania czci Polakom i obywatelom II Rzeczpospolitej innych narodowości, ofiarom ludobójstwa na Kresach Wschodnich II Rzeczpospolitej, oświadcza, że wspiera inicjatywę zawartą w uchwale nr 17/236 2012 Sejmiku Województwa Opolskiego z dnia 24 kwietnia 2012 roku w sprawie ustanowienia w województwie opolskim dnia 11 lipca Dniem Pamięci Ofiar Ludobójstwa na Kresach Wschodnich II Rzeczpospolitej.
Szanowni Państwo, wśród licznych ofiar złożonych w czasie II wojny światowej na ołtarzu ojczyzny nie zabrakło i kresowiaków. W czasie licznych akcji ukraińskich grup nacjonalistycznych w latach 1943-1944 ginęli na tamtych ziemiach polscy nauczyciele, wojskowi, księża, ale także polscy chłopi. Zniszczono wówczas wieloetniczną społeczność Wołynia tworzoną przez 6 wieków wspólnej obecności.
Proszę pana kapitana Kozłowskiego o odczytanie apelu pamięci.
Pododdziały baczność! Apel pamięci! Kombatanci i weterani walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy Opolszczyzny i Kędzierzyna-Koźla, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do apelu przed tablicą upamiętniającą męczeństwo Polaków na Kresach, aby w rocznicę eksterminacji ludności polskiej przez Organizację Ukraińskich Nacjonalistów i Ukraińską Powstańczą Armię oddać cześć żołnierzom polskim zamordowanym za wierność przysiędze wojskowej oraz wspomnieć męczeństwo Polaków, ich prześladowania, aresztowania oraz deportacje. Wzywam mieszkańców i obrońców Kresów Wschodnich Rzeczypospolitej, zdradziecko napadniętych w 1939 roku przez sowieckiego agresora, żołnierzy poległych na strażnicach Korpusu Obrony Pogranicza, obrońców Lwowa, Wołkowyska, Sarn i Czortkowa oraz bohaterów spod Kodziowców, Szacka i Wytyczna. Stańcie do apelu! Dla upamiętnienia Dnia Pamięci Ofiar Ludobójstwa na Kresach Wschodnich II Rzeczypospolitej i żołnierzy pomordowanych za wierność przysiędze wojskowej pododdziały Baczność! Salwa honorowa!
Baczność! Drugi szereg, prosty tył, marsz! Na pas, broń! Do salwy honorowej. Kolbę rozłóż. Trzymaj. Ładuj. Salwuj. Pal. Ładuj. Salwuj. Pal. Ładuj. Salwuj. Pal. Zabezpiecz. Broń. Kolbę złóż. Przez pierś. Broń.
Proszę delegację Sejmiku, Rady Miasta, Policji, Wojska Polskiego i Straży Pożarnej, panią burmistrz Baborowa. Proszę delegacje kombatanckie, Związek Kombatantów, Armia Krajowa, Związek Sybiraków, delegacja z Kluczborka, delegacja naszego TML-u, bardzo proszę. Delegacja z Korfantowa, widzę, też stoi z kwiatami, bardzo proszę. Z panem Białowąsem na czele, prezesem. Inteligentne Batiary z Bytomia. Proszę bardzo, kto jeszcze chciałby złożyć kwiaty, bardzo o to prosimy. Kto chciałby zapalić znicze?
Oddziały, spocznij!